Panda, co ty robiłaś?
Skipujemy. Znaczy na ciebie.
A.
Na ciebie, no. Bo ciebie nie było.
Co jest, kurwa? Dlaczego na mnie? Kurwa. Dlaczego mnie?
Ja mam klawy.
Ej, kto się spierdolił?
<laughs> Dawid, to ja z Dawidem.
Samobójcy jacyś są.
Dawid, <laughs> ja myślałem, że ty pójdziesz na środek i ja chciałem w ciebie, a ty się cofnąłeś i ja chciałem dalej w ciebie i spadłem za tobą.
Dobra, czekaj. Kurwa! Jebany chuj na schodach stał creeper. Zostaw, nie wchodź, nie wchodź! Nie wchodź! Nie, nie idź, nie idź! Nie! Nie! Boże! Jaki straszny.
Nie zobacz, bo Ander już się popłakał.
Dobra, czekaj, zaraz go zabiję. Nie, czekaj zaraz, spokojnie, spokojnie, ja wiem, co robię. <laughs> Nie, dobra.
No słychać, jak wiesz, co robisz.
Dobra, mam go. Mam go, dobra, jest gites.
Pomocy, pomocy, najpierw mi Discorda zbagował, teraz Among Usa. Chyba mnie wywali. Mam freeze frame'a. Pomocy.
Ej, mam pytanie. Jest jakiś task w elektryku na tej takiej jakby na takim panelu z takim piorunkiem?
Jak jest zgaszone światło, to można je naprawić.
Kuarek, co ty tam robiłeś?
Czekałem, aż zgasną światła.
A, dobra. Git, git.
Nie, dobra!
Co to było?
Panda.
Zły tytuł pisałem.
To niedziela.
Wałek do mnie napisał. Proszę powiedz, że to nie murder. Będę musiał go zawieźć.
Nie, czekaj, to robi.
O, ale jesteście obleśni, weźcie się zachowujcie, co to jest na dywanie.
Ja nie mogę z wami. Banana wziął, skąd ty masz banana?
Dawaj, bijemy Robby.
A gdzie zombie?
Nie, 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 one 10 HP zadają, nie mogę
Macie, trudno.
Już tam nikogo nie ma.
Wałek A tutaj jest.
Nikogo nie ma.
O Boże, dwóch, dobra. Adios.
Gdzie ja jestem?
Patrzcie na tą pandę. Krakowianka.
Dobra, fajny jest.
Panda złodzieju.
Wypierdolę z karabinku!
O, ale strasznie.
Ty, jakiś fajny.
Nie, bo ja niczego nie widzę.
Nie! Mamy we dwójkę?
O Boże!
Czemu niego nie?
Niczym krakowiak.
Uhu!
<laughs> Jak chłop skacze, ty śmieszne.
Walić go! O kurwa!
Wow.
No, zabiłem go moim tańcem.
Ja go zabiłem, a nie.
Moim tańcem, nie, bo ja tańczyłem.
Tak, ja go zabiłem.
Dalej wejść. O Jezus!
Bombardują nas.
Ale nie można dalej wejść.
Jeśli się okaże teraz, że to była że to był ojciec po prostu twojego znajomego, do którego miałeś iść.
O nie, ciemno. Aha!
Dobra.
Wow.
Ale powiem wam tak, mapa fajna naprawdę.
O, mi się podobało.
O, Bobsrum! Bobsrum! Wypierdalaj z tym sprayem! Weź ten spray, weź ten spray!
Ej, ej, bo ja jakiś klucz znalazłem.
Ale się przeraziłem.
Kurde, przepraszam, kamerkę włączyłem na chwilę. On leci, on krąży chyba po prostu, tak, bo ja tu byłem. Czekajcie, wskoczę w niego jeszcze raz.
Nie widziałem przez ścianę, halo.
Tak, tak dla pewności.
Możesz przestać do chuja? Nie, kurwa. Łajzy jebane.
Gdzie on jest?
Kurwa, no.
To nie ja tym razem.
Ja też nie.
Tak.
O, kościół, kościół.
Kurwa, ty jesteście nienormalni, no weź.
No ale w kościele demon jest.
Kurwa, no.
Ja byłem, sorry. Ej.
Jezus, możecie przestać?
Kreatywnie.
Dokładnie tak jest.
Darcie pizdy przez telefon. Foczki na helu.
Co?
Nie doszło do mnie.
Na mnie też nie.
Ciekawe dlaczego.
Odłączyć Podkarpacie od reszty Polski.
Serbik chyba nie budował tego domu dalej. On jak zaczął, tak skończył. O kur... <laughs> Nie mogę, serduszko mam.
O!
Ja pierdolę.
No przestań, myślałem, że to jest przejście normalnie.
Ty kurwa.
Nie chciałem przez drzwi.
Kurwa.
No, do widzenia przez pierwsze półtora roku.
O, no.
Potem jest z górki.
No,
O nie, kurwa! Nie! Nie, Jula, o nie. Boję się.
<laughs> Odpal mu TNT w domu.
<laughs> Przestań, nie namawiać do tego.
O, słyszałem to.
To się fajnie tam bawi.
Panda tu. <laughs> Zrobiłem sobie stalowy kilof, ale wykopałem diaksa kamienny.
Nie!
Twojego starego.
Nie, mojego starego mi nie brakuje. <laughs> Ja pierdolę, Jula. Coś ty od... Gdzie? Kurwa, gdzie to mogłeś spaść?
No kto tu stalagmanty kładzie? No.
Stalagmanty. O Boże.
Robi, nie
To mnie wzięło z zaskoczenia. Nie spodziewałem się.
A to było tak w ogóle, nie?
O, już jest Under.
Jak robi poszliśmy, że to było tak, że... No, poszliśmy, a jak powiedziałem?
Powiedziałeś poszliśmy, mówi się poszliśmy.
Źle akcentujesz.
Przestań akcentować, Antek, bo nie będę z tobą rozmawiał.
Dobra, Dobra, byliśmy u nich.
Byliśmy.
Tak, że...
Nie, nie byliśmy.
Kurwo! No, kontynuując.
Dziesiątka to teraz trzeba inaczej, bo tylko... Panda, przed mówiłem o zwiedzaniu Undera.
Nie wiem, co ja robię, ale...
Jak się żebra pisze? <laughs> Nie, źle napisałem.
Dobra, zobaczcie, nie?
Nie.
Aha, dobra.
A jak to się kurwa inaczej pisze?
No przez to drugie rzecz.
Nie, co ty gadasz?
Nie.
No, co ty pierdolisz?
Under.
O kurwa.
Co autor miał na myśli?